Więc tak, te dwa kamienie, znaczy tak, ten kamień możemy pchnąć, ten, ten kamień możemy pchnąć i ten kamień... Wow, partnerze! Kto ci mówił, że mnie możesz pchać? Hmm? Więc prosisz mnie o to, bym się ruszył? Okej, dla ciebie. Dla ciebie, smyku? No, trochę lepiej się postaraj, proszę. Hmm? Chcesz, bym się bardziej ruszył? W porządku. Co powiesz na to? Eee, w, w złą stronę. Hmm, że w złą stronę? Okej, myślę, że już łapię. No i to było proste. Tak, chciałem to sprawdzić, bo właśnie tak pamiętałem, że chyba tych na dwóch kamieni nie trzeba pchać, żeby te kolce się obniżyły i to się okazuje być prawdą. O, para frogitów tym razem. Tak, też oczywiście im więcej przeciwników będzie w walce występowało, tym więcej pocisków będzie do unikania w walce e, z ich strony. Dobra, tutaj też oczywiście muszę ich osobno także tymi komendami czy działaniami traktować, więc okej, najpierw sobie pokomple- pokomplementuję tego jednego. Ribbit, ribbit. No, dwa razy więcej muszek. Więc tak, jedną oczywiście żabę mogę, mogę oszczędzić, druga dalej sobie rechocze. Tam w swoim małym świecie. W tym świecie zwanym ruinami. No i cztery golda. Nie jest źle. Hmm? Chciałeś, bym tutaj został? Ale mi dajesz wycisk. No. Dzięki. Trochę nam to zajęło, ale myślę, że jednak, że... Że na końcu było warto. Czy nie jest łatwiej, kiedy po prostu spytasz? W sumie to są słowa, które osobiście sobie muszę tak bardziej wziąć, mimo wszystko. O, jest sobie też i mysza w swojej norze. Widzę, że się dobrze bawi, jak tutaj się zbliżam. Co jest tutaj? Wiedza o tym, że mysz kiedyś opuści swoją dziurę i dorwie się do sera? To cię wypełnia determinacją. Super. Ten ser był tutaj od dłuższego czasu. Ehm, przy, przyległ on do stołu. To ile on tu leżał? Czy może po prostu to jest tak gorąco, że się rozpuścił i dlatego przyległ, bo jest lepki i w ogóle? Nie wiem. Okej, to jest coś nowego. Raczej ktoś nowy, tak przypuszczam.
Ktoś myśli, że jest pszczołą. Z. Czy już sobie poszli? Z. Ten duch wciąż mówi litery Z. Głośno i udaje, że śpi. Ja myślałem, że litery Z się po prostu ludziom się śnią. I że to oznacza, że śpią. Czy coś. Ruszyć siłą? No, możemy próbować. Nadchodzi Napstablook i to jest, można by rzec, że taka pierwsza walka, taka właściwa z bossem? Jeżeli to można bossem nazwać tak naprawdę. O cóż, co tam mamy u Napstablooka? Najpierw może go sprawdźmy właśnie. Atak dziesięć, dziesięć obrony. Ten potwór nie ma poczucia humoru. O, ale jestem naprawdę zabawny. No, zabawne kształty robią te twoje łzy, czy czym tam płaczesz? E, Okej. Lekki zapach ektoplazmy się unosi w okolicy. Dobra, więc co tu jeszcze mamy? Grożenie, flirtowanie i pocieszenie. No, no taki trochę smutny. Też takie oczka ma, jakby właśnie się wyrwał z anime z jakiejś smutnej sceny czy coś, jak mu się ruszają, tak błyszczą czy coś. Tak mi się kojarzy trochę. I w sumie a propos skojarzeń. Czy tylko mi twarz Napstablooka kojarzy mi się z postacią grywalną z gry Glover? Taka była gierka, gdzie się chodziło rękawiczką i się piłką odbijało? Ja, ja tu widzę duże podobieństwo. Jestem ciekaw, czy to była jakby bezpośrednia, e, bezpośrednia inspiracja. Dałeś Napstablookowi cierpliwy uśmiech. Naprawdę nie czuję się na siłach. Przepraszam. Wygląda odrobinkę lepiej. No, postępy zawsze jakieś, więc pocieszmy ponownie. Skoro to działa raz, to czemu nie miałby więcej? Póki co przynajmniej. Powiedziałeś Napstablookowi mały dowcip. O, chyba nawet trochę uspokoił łzy, bo tego spada mniej na mnie. Pocieszanie poprawiło Napstablookowi humor. Napstablook chce ci coś pokazać. Daj mi spróbować. Nazywam to Dapperblook. Podoba ci się? Kapelusz z łez? Ej, my kapelusznicy się powinniśmy trzymać razem, więc ej, to jest jak najbardziej w moim guście, to jest spoko. I sobie nie wiem, jak można Dapperblook tłumaczyć, nie wiem, dzia dziany bluk czy coś? Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, ale dobrze jest. Dobrze ci w tym do twarzy. Ojejciu, zazwyczaj przychodzę do ruin, bo nikogo tutaj nie ma, ale dzisiaj spotkałem kogoś miłego. O, ja znowu dziamoczę. Zejdę ci z drogi.
Dzięki, to było całkiem miłe spotkanie mimo wszystko. Na początku trochę się wydawało być smutny, ale no, jesteśmy my, jest nagle dobrze. Co tu mamy z kolei? Pajęczy kiermasz. Wszystkie dochody lecą do prawdziwych pająków. A czego takie pająki mogłyby w sumie chcieć? Zobaczmy, co tu możemy zostawić. Okej, siedem golda. Albo osiemnaście większej pajęczej sieci. No cóż, na to, na te, na to, co mogę od tej mniejszej otrzymać, mnie st-, no, mnie tutaj stać, więc w sumie mam przestrzeń tam w swoim, tam nie wiem, w kieszeni, plecaku, torbie, cokolwiek mam, chyba tylko kieszeni, bo nie mam niczego, co by w ogóle przypominało torbę przy sobie, więc weźmy to. Kilka pajączków wypełzło z... wypełzło właśnie z góry i ci dało pączka. Pajęczy pączek, który widzimy, że nas z kolei uzdrowi o dwanaście hapsów. Jest to pączek robiony z pajęczego cydru w rzadkim cieście. No dobrze. Czy przegapiłeś? Pajęczy kiermasz na dół i na prawo. Wpadnij zjeść żarcie robione przez pająków, dla pająków, z pająków. Brzmi absolutnie, absolutnie fantastycznie moim zdaniem. Ribbit, ribbit. He. Mój przyjaciel nigdy mnie nie słucha. Kiedy rozmawiam, czy kiedy mówię, to oni pomijają moje słowa poprzez wciskanie X-a. To prawda, wciskanie X-a. No, chociaż ty mnie wysłuchałeś. No właśnie i nie wiem, czy na to, na to uwagę zwróciliście, ale dotychczas starałem się unikać właśnie unikania X-a. Znaczy unikać się unikania X-a, u, chcia, u, unikać wciskania X-a. Właśnie po to, żeby tam żaba się pojawiła. Gdybym właśnie chociaż, właśnie tak mi się wydaje, że gdybym nawet raz wcisnął X i pominął czyjś dialog, to tej żaby by tu nie było. Więc to jest taka rzecz, która być może niektórzy by taką przegapili na przykład przy swoim playthrough. No i właśnie, jeżeli pominiemy właśnie jej tutaj tekst, oto mamy, o, ta, ty, ty także? Ta, w tej grze wszystko reaguje na wszystko, na wszelkie interakcje. To jest po prostu chore, to jest niesamowite, to jest świetne. Co powie ta kolejna żaba? Ribbit, ribbit. Słyszałem, że używanie F cztery może sprawić, że wejdziesz w pełny ekran. Ale co znaczy F cztery? Cztery frogi? Cztery żaby? Widziałem tylko maksymalnie trzy żaby w tym pokoju. To jest kłopotliwe, mówiąc co najmniej, Ribbit.
To jest ciekawe, że takie dwa czy trzy rybity to jest, nie wiem, pierdylnaście słów w naszym języku, czy coś takiego. W ogóle mamy garstkę nowych wrogów, jest Migosp i jest e, Moldsmal. Moldsmal jest, no widzimy też, że jeden z tych wrogów, których możemy, czy wrogów, przeciwników, których możemy em, od razu oszczędzić na początku walki. Ale ja jeszcze tego nie zrobię, zobaczę może sobie w ogóle, co o nim piszą. Atak sześć, obrona zero. Stereotypowy, e, no, atak ceny krągłości, ale zero mózgu. E, o dobra, tu się unikamy. Widzę, że krawędzi i jeszcze tych kuleczek, które zgaduję, że wysyła właśnie Moldsmal, bo Migosp, ten drugi gość, to jest właśnie taki insekt i były insekty na polu walki, że tak to nazwę. Dobra, więc oszczędzę tego pana. Mmm, cia, cia, cia! I tak, Migosp jest na tyle ciekawym przeciwnikiem, że em, jeżeli ktoś będzie z, z nim, z potworów, to on będzie owszem używał jakichś ataków. Jeżeli jednak e, będzie on sam e, z nami, no tutaj oko w oko tylko z nami, możemy pogadać z, na, na przykład z nim. Siemano! No widzimy, że on będzie cały czas sobie tylko tańczył. Czy ten mały karauszek, który go jako taką reprezentuje. To, to jest ciekawa rzecz. Więc on nam nie grozi, możemy go łatwo oszczędzić, dwa golda. Jest spoko. I trzeci Froggit. Rabbit, Rabbit. Zapisać ci grę? Nie, tak, <laughs> tak naprawdę. No, oczywiście skojarzenia z Mother trzy i tamtejszymi żabami się po prostu też same nasuwają. Słyszałem, że jesteś całkiem litościwy jak na człowieka. Pewnie już wiesz, że potwór ma żółte imię, kiedy go możesz oszczędzić. Co o tym sądzisz? E, o tym już wiedziałem wcześniej sam. Kiepawo, kiepawo, próbuj, próbuj lepiej. Naprawdę? A więc powiem wszystkim moim kumplom, żeby powiedzieli swoim kumplom i ich kumplom. Nie używajcie żółtych imion. Co na to powiesz? Tak, jest taka opcja, żeby akurat ten żółty tekst przy oszczędzaniu wyłączyć, więc zobaczmy, czy to rzeczywiście się e, sprawdzi w praktyce. Okej, więc teraz nikt nie będzie używał żółtych imion. Więc sobie pochodzimy na przykład trochę, no nie wątpię, że jakiś random encounter się za chwilę tutaj pojawi. O, jest w sumie nowy potwór, jest to e, Vegetoid, który nam wylazł z ziemi. E, co tutaj zobaczymy na jego temat? Atak sześć, obrona sześć. E, porcja podawana jeden potwór. Niemonitorowane przez U S D A. Farmy lo- lokalnie, bardzo lokalnie, okej. Podskakujące bakłażany i nie wiem, może płaskie melony, chociaż one nie są oczywiście warzywem, ale close enough. Więc nie wiem, pogadamy czy coś? A okej. Rośliny nie gadają, ty żłobie!
Jest tu dla twojego zdrowia. No to przypuszczam, że no nie wiem, czy połykanie go jest zdrowe? Czy obiad jest zdrowy? A czy spróbuję może go połknąć? Próbuję zjeść Vegetoida, ale nie był na tyle osłabiony. Część kompletnego śniadania. Eee, wow, tutaj się ledwo zmieściłem przy tej krawędzi. Vegetoid dał ci podejrzany, czy tajemniczy uśmiech. Więc w sumie mi tylko zostało chyba... właściwie obiad? Cokolwiek to robi. Klepie się po brzuchu. Vegetoid oferuje zdrowy posiłek. Żryj zieleń! No i tu widzimy na przykład, że nagle się pojawił pocisk zielony, który tak się składa, że gdybyśmy byli ranni, to on by nas uzdrowił, więc to jest e, taka jakby nowa rzecz, która tutaj jest e, wprowadzana w, w, no, w, w walkach przy tym przeciwniku. I teraz chyba właśnie go to może nam... Tak, dzięki temu możemy go oszczędzić. No właśnie, trzeba go zaprosić na ten obiad, czy jako tako, żeby można było walkę z nim tym sposobem zakończyć. I właśnie, jeszcze a propos tematów tej, tej żaby i tych czterech żab, które są w tym pokoju. E, ojejku, zbyt jeden... Zbyt e, wiele enterów, jak na jedną żabę. E, tutaj... Oj, nie tutaj, gdzie jest wykrzyknik! O! Kolejny nowy wróg, czy przeciwnik, potwór, cokolwiek. E, Lux! Lux nam się pojawia znikąd. I mamy opcję też oczywiście sprawdzenie i także dokuczanie i niedokuczanie. Atak sześć, sześć obrony. Nie dokuczaj mu. Imię rodzinne I... O Jezu! O, za... <laughs> Zajarzyłem. Lux Eyewalker! Lux Eyewalker! O Jezu. Naprawdę. Proszę, nie dokuczaj mi! Eee, jasne, jak tylko... O, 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 to było trochę blisko. Lux zgrzyta zębami. Dobrze, że nie swoim jedynym okiem. Więc, e, dobra, na twoje życzenie. Nareszcie ktoś pojmuje. Lux się gapi na ciebie, albo się wpatruje w moją duszę. No to wygrałem, ale przyznam, że jednak trochę dziwnie się gra bez tych żółtych imion, więc może wrócę do tej, do tej jednak żaby trzeciej, tej najdalszej od wejścia. Ribbit, ribbit. Więc jak sobie dajesz radę bez żółtych imion? To jednak lepiej było chyba z nimi. A? No to trochę niefajnie, że tak zmieniasz zdanie w ten sposób. Odkąd powiedziałem, żeby nikt nie używał żółtych imion, to wszyscy swoje wyrzucili. No, w ostatnim roku modne było posiadanie... O, przepraszam. Modne było posiadanie różowych imion. Myślę, że każdy wciąż ma takie w swoich szafkach. Zapytam każdego, żeby spojrzał. Ale tym razem to jest ostatni raz.
Więc... udało się czy nie? A, mam nadzieję, że jesteś usatysfakcjonowany. No, zobaczę oczywiście w praktyce, jak te różowe imiona wyglądają, czy coś, czy się dobrze sprawują. Tylko właśnie jeszcze chciałem o tej żabie powiedzieć, o tych czterech żabach, F cztery i tak dalej. Bodajże gdzieś tutaj, o, dokładnie tutaj. Tu jest żaba o rozmiarze mrówki w szczelinie w ścianie. Macha do ciebie. Czyli owszem, tu są cztery żaby i to jest też kolejna rzecz, którą pewnie nie wątpię, że niektórzy by tak łatwo mogliby po prostu pominąć. Bo to jest tak mało oczywiste, ale to występuje. To jest taki kolejny szczególik, których tu jest pełno. E, Vegetoid, e, właśnie, tak, e, żarło, obiad. Klepiemy się. I nie w tym sensie, że klepię cię po masce i niszczę czy coś, tylko czekam na twoje marchewki. <laughs> No i widzimy rzeczywiście, że nagle mamy różowe imię zamiast żółtego, kiedy możemy oszczędzić potwora. Więc dobra. No, w, e, Toriel? Znaczy no w sumie chyba tylko ona nam... E, tylko ona zna ten numer. Nikt inny. No chyba że podajemy go potworom innym, chociaż to nie jest nigdzie ukazane. Halo? Właśnie sobie zdałem sprawę z tego, że minęło trochę czasu, odkąd sprzątałam. Nie oczekiwałem gości tak szybko. Pewnie dużo rzeczy leży tu i tam. Możesz je podnieść, ale nie noś zbyt dużo, nie, nie, nie noś więcej niż potrzebujesz. Pewnego dnia może znajdziesz coś, co naprawdę byś chciał? I będziesz chciał dlatego zostawić miejsce w swoich kieszeniach. A, czyli jednak jest wyjaśnione, że kieszenie są tym miejscem, gdzie wszystko chowamy. No, dziękuję pani Toriel, a raczej pani Tutoriel, tak. <laughs> Tak się składa, że przy jej imieniu oni poszli w tę stronę, a poprzez oni mam na myśli oczywiście Toby Foxa. No cóż. Jest tylko jeden guzik. Ehm, jest tylko sześć szczelin. A no i oczywiście kolce, które nam blokują dostęp do dalszej części ruin. Okej, tu wiemy co oczywiście robić. Lala, bądź sam! Czekaj, czy ja patrzyłem w ogóle jaki jest opis tego Migospa? Mogę zobaczyć, czekaj, atak siedem pięć obrony. Wydaje się zły, ale jest po prostu w złym towarzystwie. Machaj, rę- machaj rączkami, skarbie! Tak, też te opisy w pewnym sensie są podpowiedzią, jak można pewnego potwora potraktować, żeby można było walkę z nim zakończyć. Właśnie tu widzimy, że Migosp, no, jest właśnie w złym towarzystwie, a czy no, dla niego w sumie każde towarzystwo jest złe, dlatego on jest bardziej wściekły i nie tańczy, kiedy jest nie sam.
No i propos w ogóle bałaganu. Znalazłem e, wyblakły, wyblakłą wstążkę, która oczywiście jest częścią ekwipunku, którą mogę na siebie założyć, ale jeszcze zobaczmy, co to jest napisane. E, Podnosi naszą obronę o trzy. Jeżeli jesteś słodszy, to potwory nie będą cię biły aż tak mocno. No, zawsze jest to wzrost, lepszy to niż ten bandaż, który no, nam naturalnie nic nie robi pod względem dodawania sobie punktów do defensywy. I właśnie teraz bandaż mamy w naszym ekwipunku, czy raczej w, naszej, w naszych kieszeniach. I tak, bandaż w sumie sam w sobie nie jest do końca ekwipunkiem, jest to po prostu kolejny leczący przedmiot. Już był parę razy użyty, jak widzimy. E, tutaj jest okay, kolejny pokój i tu chyba widziałem też coś ciekawego. A tym czymś ciekawszym jest kolejny Vegetoid. Pe- pewnie w polskiej wersji, gdyby taka była, on by się nazywał Warzywoid na przykład, czy coś. I tak trochę też nad myślałem osobiście, czy nie tłumaczyć się nazw też w pewien sposób e, e, takich właśnie własnych, czy to przeciwników, czy to może jakiejś lokacji, czy coś, ale nie jestem pewien, czy to będzie do końca trafiony pomysł. Znaczy, jeżeli to będzie dobrze brzmiało, to pewnie będę jakieś takie nazwy stosował, ale raczej przez większość czasu będę się starał powstrzymywać. A, dobra, pójdźmy może tutaj. A, okej, widzę, że guzik jest w ogóle tam na górze. O, cześć, Bluki! Wpadłem do dziury i nie mogę wstać. Idź dalej beze mnie. A poczekaj, duchy potrafią latać, co nie? Ojeju. Cieszę się, że sobie z tego zdaję sprawę mimo wszystko. No dobra, jakoś mu pomogłem po prostu swoją obecnością. Kolejny Lux. Więc... Ee, zobaczmy, a no tak, nie dokuczaj mu. Nie dokuczaj iWalkerowi. Lux! Hopie! Wow, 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 wow. Właśnie już się chyba prawie wkurzył po tym, jak imitowałem tego <laughs> śląskiego Vadera. E, więc e, don't pick on. Nareszcie ktoś pojmuje. Czekaj, czym pachnie? Pachnie kroplami na oczy? Nie jestem pewien do końca, czemu służą te opisy zapachów, które mnie otaczają, ale są ciekawe. Dobra, to jest guzik oczywiście. No niby jest tylko jeden już, tu mamy drogę odblokowaną, ale mimo wszystko zobaczę, czy coś się jeszcze kryje pod tymi dziurami tutaj. Tu jest pusto. I tutaj widzę kolejny Vegetoid. No tak zgaduję, skoro tam było to samo.
Ojku, a was to nikt nie pytał. Nie ma to jak czas z samym sobą. Pachnie jak marchewki i groszki gotowane na parze. W sumie całkiem dobre rzeczy. Nawet miałbym ochotę takie coś zjeść w bliższej przyszłości, ale no nie aż tak bardzo jak inne, no wiadomo, inne rzeczy, które jednak się bardziej kojarzą z tym, że są smaczne bardziej niż zdrowe czy coś. No ale nieważne, to i tak nie jest złe. E, Okej, dalsze drzwi to nie jest wyjście. Po prostu one oznaczają obrót w perspektywie. No to się przejrzyjmy. Mamy tak niebieski... To jest, to, to jest guzik czy co? Guzik. No i guzik on robi! Czy ten też? Ten także nic nie robi. No to czerwony niby się mówi, że nie wciskaj nigdy czerwonych guzików, ale no... Też nic nie robi. No dobra. Czyli zobaczmy, niebieski tu, zielony, czerwony.